Baczność, poczet flagowy prowadzić.
Ważny moment. Bardzo proszę, żebyście powstali. W tym momencie, tak jak zawsze, oddajemy szczególną cześć naszej fladze narodowej. Powstań do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Poczet flagowy stąd. Ponieważ pani dyrektor Izabela Ziętara
Nie może uczestniczyć z nami w dzisiejszym spotkaniu z powodów zdrowotnych. Tu i teraz, w tym momencie chcielibyśmy bardzo serdecznie panią dyrektor pozdrowić, życzyć jej, aby wróciła jak najszybciej do zdrowia i wróciła do nas, do naszej szkoły. W zastępstwie pani Izabeli Ziętary głos zabierze pani wicedyrektor Magdalena Kartanas. Zapraszam panią dyrektor.
Drodzy uczniowie, jeszcze niedawno nieśmieli, nieśmiali, może zagubieni wkraczaliście w mury tej szkoły, niosąc w plecaku nie tylko książki i zeszyty, ale również trochę strachu i niepewności. Zastanawialiście się zapewne, jaka będzie ta nowa szkoła, nowa klasa, nauczyciele. Nikt z Was wtedy nie przypuszczał, że miejsce to, szkoła, tak się rozrośnie. Dziś z powodu COVID dziewiętnaście w każdym domu macie jej namiastkę. Nawet teraz, gdy do Was mówię, jesteście poza jej murami, a jednak w szkole. Każdy z Was w tym roku zdał nie tylko do następnej klasy czy ukończył szkołę, ale udowodnił, że potrafi funkcjonować i realizować się w prawie każdej sytuacji. Wielu z Was spełniało swoje marzenia, nie wychodząc z domu. Uczyliście się konsekwencji, odpowiedzialności, odwagi i pracowitości. Przestaliście mówić nie mogę, nie potrafię, a zaczęliście rozumieć, że każdy z Was jest tak samo dobry, każdy z Was może dokonać tego, co sobie wymarzy, pod warunkiem, że zacznie myśleć. Lubię marzyć i wierzę, że w przyszłości będę szczęśliwym człowiekiem. Moje życie będzie fantastyczne, bo mam chęć realizować to wszystko, czego najbardziej pragnę. Musicie pokonywać przeszkody, jakie stawia przed wami los. Żyć tak, jakbyście mieli żyć wiecznie. I oczywiście wspominać tę szkołę, jej nauczycieli i kolegów, szepcząc, to było wyjątkowe miejsce. Nie pozwólcie, by strach jak nieproszony gość wprowadził się do waszych serc. Uśmiechajcie się do życia i miejcie odwagę sięgać po to, o czym zawsze marzyliście. Nie porównujcie się z innymi i codziennie znajdujcie nowe powody do radości, bo szczęście to taki stan, kiedy potraficie docenić to, co macie, zamiast zamartwiać się tym, czego jeszcze wam brakuje. Ruszajcie w nową podróż, płyńcie przez codzienność, pamiętając, że macie przywilej w dokonywaniu wyboru między tym, co jest dobre, a co złe. Nie wahajcie się oczywiście wybierać dobrego, prawdziwe i wspierają, prawdziwego i wspierającego, a będziecie szczęśliwi. Pamiętajcie, że świat zawsze uśmiecha się do uśmiechniętych, więc niech uśmiech zawsze gości was, na waszej twarzy. W tym trudnym dla was wszystkich czasie życzę wam zdrowia, powodzenia i trafnych wyborów. Pragnę również podziękować waszym rodzicom, że tak dzielnie wspierali was w dążeniu do obranych celów.
Dziewczęta i chłopcy, uczniowie toruńskich szkół. Stopnie wystawione, świadectwa wypisane, tak więc najwyższa pora na radosne i słoneczne wakacje. Wszyscy w Toruniu przyjmujemy to oczekiwanie z uznaniem dla waszej całorocznej pracy szkolnej, tym bardziej, że została ona zwieńczona z powodu epidemii wielotygodniową nauką zdalną. Ale w zgodnej opinii waszych nauczycieli i rodziców to błyskawiczne przestawienie się na korzystanie z technologii cyfrowych i internetowych opanowaliście do perfekcji. Jestem pod wrażeniem tej niebywałej skuteczności szkolnej, która potwierdza jedynie pomysłowość i odpowiedzialność waszych młodych lat. Gratuluję wam dobrych ocen i rozwoju zainteresowań. Dziękuję też za często wyrażaną tęsknotę do szkolnych ław, klasowych przyjaciół i nauczycieli. Właśnie w ten sposób pokazywaliście sobie i dorosłym, że toruńskie szkoły niezmiennie pozostają życzliwymi miejscami dla waszego dzieciństwa lub młodości. Toruńskim nauczycielom i pracownikom szkół bardzo dziękuję za podołanie wymaganiom, jakie postawiła przed wami epidemia. Wraz ze swoimi wychowankami zdali Państwo ten egzamin na szóstkę z plusem. Państwu i wszystkim młodym torunianom kończącym rok szkolny dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia życzę udanych i wspaniałych wakacji. Prezydent miasta Torunia Michał Zaleski.
Kochane dzieci, drodzy rodzice, drodzy nauczyciele naszej szkoły, nasz szczególny rok szkolny dobiega końca. Życzymy Wam, mimo tego trudu, jaki ponosiliście w tym roku, tego zdalnego nauczania, tych wielu właśnie różnych przeszkód, jakie stawały na naszej drodze, życzymy Wam, aby czas wakacji dla Was, kochane dzieci, był czasem rzeczywiście odpoczynku, nabrania siły i jeszcze większej tęsknoty za tym, żeby jak najszybciej wrócić do naszej szkoły, żebyśmy we wrześniu wszyscy znowu w naszych klasach z naszymi kolegami, koleżankami mogli się spotkać. Bardzo dziękujemy też rodzicom, którzy wkładali wiele sił w to, aby to nasze zdalne nauczanie było, przynosiło jakieś owoce, efekty, ale także wyrażamy naszą wdzięczność nauczycielom, którzy w tej trudnej, specyficznej sytuacji musieli bardzo szybko przekwalifikować swoje umiejętności i właśnie dalej uczyć, dalej właśnie pokazywać nam różne umiejętności, talenty, abyśmy mogli je rozwijać. Kochani, życzymy Wam spokojnych wakacji, ale przede wszystkim też bezpiecznych. Mam nadzieję, że Pan Bóg będzie nad Wami czuwał, niech Wam błogosławi w tym wypoczynku i do zobaczenia we wrześniu. Trochę zatęsknimy przez te wakacje i spotkamy się już całkiem niedługo. Do zobaczenia z Panem Bogiem.
Kochani uczniowie Szkoły Podstawowej numer cztery, szanowni nauczyciele, drodzy rodzice.
W tym historycznym dniu zakończenia roku szkolnego chciałbym Wam, drodzy uczniowie, złożyć gratulacje ukończenia szkoły i życzyć udanych wakacji. Wam, wspaniałym nauczycielom, chciałbym podziękować za wspaniałą pracę w bardzo trudnych warunkach. Praca często niedoceniana w poprzednich normalnych latach. Szanownym rodzicom dziękuję za owocną współpracę i pomoc okazaną wszystkim naszym dzieciom. Tak jak powiedziałem na wstępie, historyczny dzień, gdyż dzisiaj pierwszy raz zamknięcie roku szkolnego w naszej szkole jest online. Możemy uczestniczyć przed komputerach w naszych domach. Życzę wszystkim, abyśmy zobaczyli się uśmiechnięci na początku roku szkolnego we wrześniu. Czy to będzie w szkole, czy na naszych urządzeniach, czy smartwatchach, czy komputerach. Sami sobie odpowiedzcie, co byście sobie życzyli. Jeszcze raz wszystkim dziękuję i pozdrawiam.
Drodzy uczniowie, zakończenie roku szkolnego to ważny moment w uczniowskim życiu. Jest to czas podsumowania Waszej całorocznej pracy, a ona nie była łatwa w tym roku. Zajęcia online wymagały nie tylko wiedzy informatycznej, ale też samodyscypliny, odpowiedzialności i pochłaniały mnóstwo czasu. Efekty tych działań bywały różne, ale dziś śmiało możemy powiedzieć, że ten egzamin zdaliście na celujący. Podziękowania kierujemy też w stronę Waszych rodziców, którzy dzielnie wspierali Was w tych działaniach. I chociaż efekty pracy są różne, wszystkim serdecznie dziękujemy słowami naszego patrona Jana Pawła drugiego. Nasz patron mówił tak: prawdziwie wielkim jest ten człowiek, który chce się czegoś nauczyć. A Wy chcieliście, dlatego serdecznie Wam wszystkim gratulujemy. I tym małym, no i tym najstarszym z klas ósmych, no i siódmych. Kochani, korzystając z okazji, w tym momencie pragniemy przybliżyć Wam, którzy tam jesteście po tej drugiej stronie, Wasze sukcesy. Kochani, zawsze na koniec roku podajemy statystyki. W tym roku również. Zaczynamy od klas najmłodszych, bo to oni już tworzą naszą szkołę.
Sukcesy uczniów. Bruno Kerner, trzecia A, nagroda w konkursie Marszałka Województwa. Tu jest super, tu jest kulturalnie. Bruno Kerner, trzecia A, pierwsze miejsce, Ryszard Szczygieł, trzecia A, trzecie miejsce w osiemnastej edycji Międzyszkolnego Konkursu Plastycznego Moje Trofeum Leśne. Ryszard Szczygieł, trzecia A, nagroda główna. Bruno Kerner, trzecia A, wyróżnienie w piętnastej edycji Wojewódzkiego Konkursu Plastycznego Kujawsko-Pomorska Szopka Bożonarodzeniowa. Joanna Wysińska, trzecia A, pierwsze miejsce. Jakub Korwiak, trzecia A, drugie miejsce w Międzyszkolnym Konkursie Plastycznym Moja ulubiona postać bajkowa. Nadia Salamońska, trzecia A, pierwsze miejsce. Aniela Sikora, trzecie miejsce w ósmej edycji Międzyszkolnego Konkursu Plastycznego Jesienny Smak Zdrowia. Ewa Paździor, trzecia A, pierwsze miejsce. Urszula Chylewska, trzecia A, drugie miejsce w Miejskim Konkursie Plastycznym Niepodległa, Wonna, Modna. Ewa Paździor, trzecia A, nagroda, wyróżnienie Julia Boniewicz, Joanna Wysińska i Nina Denis w piętnastej edycji Wojewódzkiego Konkursu Plastycznego Ozdoby Wielkanocne. Wyróżnienie Julia Boniewicz i Kajetan Lubiński w Międzynarodowym Konkursie Matematycznym. Lena Stryjkowska, druga B, Julia Bełczowska, druga B, wyróżnienie w Wojewódzkim Konkursie na Szopkę Bożonarodzeniową.
Uczniowie klas starszych, siódmych i ósmych również zdobyli różnorodne wyróżnienia. wyróżnienia. Tu jeszcze raz.
Dobrze.
Uczniowie klas starszych, siódmej i ósmej również odnieśli e, ogromne sukcesy. Posłuchajmy jakie. Konkurs przedmiotowy z matematyki, Liga Zadaniowa. Pierwsze miejsca Hubert Wiśniewski i Jacek Szymeczko. Drugie miejsce Maja Hering-Zagrodzka. Miejsce trzecie Antonina Chybińska, Igor Kochanowski oraz Dorian Nguyen. Wyróżnienia: Natalia Krause, Faustyna Krzemińska, Zuzanna Makowska oraz Daria Żabecka. Konkurs przedmiotowy z matematyki organizowany przez kuratora oświaty. Laureatem został Hubert Wiśniewski. Trzech finalistów mamy: Jacek Szymeczko, Dominika Skręty, Antoni Nowaczyk.
No.
Olimpiada Matematyczna Juniorów. Finalistą został Hubert Wiśniewski.
Kangur matematyczny. Michał Piecuch, wynik bardzo dobry. Jacek Szymeczko, wynik bardzo dobry. Maja Hering-Zagrodzka, wynik bardzo dobry. Wyróżnienia. Igor Kochanowski, Hubert Wiśniewski, Antonina Cywińska, Olaf Dobrzyński, Julian Ligor, Marcin Kulik, Dominika Kręta. Ciąg dalszy sukcesów szkolnych. W tym roku szkolnym w konkursie zbiórki makulatury uzyskaliśmy wynik trzydzieści cztery tony i sto trzydzieści dziewięć kilogramów. W związku z tym e, najaktywniejszymi uczniami okazali się Sebastian Surdyk z klasy pierwszej D zdobył pierwsze miejsce, Karolina Kwiatkowska z klasy pierwszej A drugie miejsce, Helena Gajewska, klasa trzecia A, trzecie miejsce, Filip Szop, klasa druga A, czwarte miejsce, Alan Ostrowski, klasa druga A, piąte miejsce.
Kochani, po tych sukcesach, które Wam przeczytałyśmy, następuje bardzo taki doniosły moment. Normalnie w tych warunkach wszystkie klasy ósme stałyby w szpalerze i się przygotowywały do momentu, w którym musimy powiedzieć, tak sobie zdać sprawę właściwie z tego, że to już koniec. A kiedy opuszczamy mury szkoły, musimy albo chcemy ślubować, właśnie ślubować szkole taką, taki nasz wyraz. I za moment mam nadzieję, że są przed kamerami klasy ósma A i ósma B. Dzisiaj do, do szkoły przyszli wasi przedstawiciele. Po co? Po to, aby symbolicznie dokonać tego aktu. Teraz bardzo Was proszę, klasy siódme, które też, mam nadzieję, są obecne na tej naszej uroczystości, o to, aby w tym momencie zachowały uwagę. Natomiast Wy, ósmaki, spróbujcie wyobrazić sobie, że jesteście tu razem z nami. Za moment zaproszę Waszych przedstawicieli do złożenia ślubowania.
Poczet flagowy do ślubowania wystąp.
Przedstawiciele klas ósmych do ślubowania wystąp.
Wedle losowania. Poczet flagowy do ślubowania wystąp.
Dobra.
Do ślubowania.
My, uczniowie Szkoły Podstawowej numer cztery z oddziałami dwujęzycznymi imienia Świętego Jana Pawła drugiego w Toruniu, w obecności nauczycieli i dyrekcji szkoły, Tobie, Ojczyzno i Tobie, szkoło, ślubujemy. Kierować się w naszym życiu nauką Jana Pawła drugiego.
Ślubujemy.
Uczciwą pracą służyć prawdzie, pięknu i dobru.
Ślubujemy.
Wyrabiać w sobie silną wolę, koleżeństwo i uczciwość.
Ślubujemy.
Strzec honoru i dobrego imienia naszej szkoły.
Ślubujemy.
Zdobytą wiedzą służyć szkole, lokalnej społeczności i ojczyźnie.
Ślubujemy.
Po ślubowaniu wstąp.
Poczet flagowy wyprowadzić.
Hubert, oddaję Ci głos.
Przyszliśmy dzisiaj do szkoły po raz ostatni. Tym razem po to, by Wam serdecznie podziękować za trud, za opiekę i przekazywaną nam wiedzę. Spędziliśmy tutaj razem z Wami i naszymi młodszymi kolegami wiele miłych chwil. Były to lata pracy, ale i zabawy, radości, zawiązywania przyjaźni, sympatii. Chwilami było nam trudno. Klasówki, kartkówki, lecz taki jest los ucznia. Zdajemy sobie sprawę, że wszystkie te działania miały jeden cel. Wyposażenie nas w taką wiedzę i takie, i takie umiejętności, które pozwolą nam łatwiej wkroczyć w dorosłe życie i lepiej sobie w tym radzić.
Cieszymy się z tego, ale wiemy, że długo jeszcze będziemy wspomnieniami wracać tu, do naszej ukochanej szkoły. Postaramy się spełnić nadzieję pokładane w nas. Mamy świadomość tego, że to wasza zasługa, kochani wychowawcy. Jeszcze raz dziękujemy wychowawcom, nauczycielom i wszystkim pracownikom szkoły. Będziemy pamiętać tę szkołę i was. Nie za tydzień.
Kiedy coś się w życiu zmienia.
Kiedy coś się w życiu kończy.
Zerknij wtedy znów za siebie.
Popatrz, co cię jeszcze łączy.
Z miłą szkołą.
Kolega.
Za swym gronem. I z przyjaciół grupą wielką.
Powspominaj sobie chwilę.
Masz okazję na to wszelką.
Kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za Waszą obecność. Pozostaje mi tylko jeszcze raz życzyć Wam, abyście odpoczęli, nabrali siły, oddychali wolnością. I tak, klasy od siedem do jeden wrócili do nas, do naszego, do naszej szkoły, do budynku naszej szkoły S P cztery, natomiast klasom ósmym, aby rozwijali swoje umiejętności w tych szkołach, o których marzą. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
COVID, terror, czas pandemii, nagle cały świat się zmieni. Kwarantanna, izolacja, tylko zdalna edukacja. Czwórka zdolna do wszystkiego, nie porzuci ucznia swego. Na platformach, na portalach, serce blisko, ciałem z dala. Polski, historia, chemia, fizyka, nauczanie online nam nie styka. Matma, gegra, biologia, plastyka, dla was stworzona jest ta muzyka. Dla was stworzona jest.
Puste klasy i podwórka, siłę daje mocna czwórka, bo choć online wszystkich razem łączy dźwiękiem i obrazem. Łączy wszystkich razem. Polski, historia, chemia, fizyka, nauczanie online, mistyka, matma, geografia, biologia, plastyka, dla was stworzona jest ta muzyka. Dla was stworzona jest. Gdy korona ferie miną, pootwieramy drzwi i okna i naszą całą drużyną będziemy mogli się spotkać. Będziemy mogli znów się spotkać. Polski, historia, chemia, fizyka, nauczanie online, mistyka, matma, geografia, biologia, plastyka, dla was stworzona jest ta muzyka. Dla was stworzona jest. Dla was stworzona jest. Dla was pisana jest.